My zawsze z przyjemnością udzielamy gościny artystom. Przewija się tutaj coraz więcej nazwisk, znanych nawet nazwisk, ale o tym to ja nie będę mówił. Moją rolą jest przywitać serdecznie Państwa. Naszym powiedzeniem jest zawsze gość w dom, Bóg w dom, więc w związku z tym serdecznie witamy.
Naszą ambicją jest pokazywanie twórców różnych dziedzin sztuki, różnych osobowości artystycznych, malarstwa, które ma przybliżyć świat sztuki i nawiązać kontakt z odbiorcą.
Nasze koło liczy około, no może nawet i 40 osób. Jedne malują, inne może mniej tam pracują. Niektórzy pracują codziennie, inni po prostu raz na miesiąc, ale niemniej jest bardzo dużo osób i wiele, wiele prac powstaje.
Cieszymy się bardzo, że to, co kochamy, czyli malowanie naszych obrazów, może być zauważone.